Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj jest niedziela, Dzień Pański, dzień poświęcony Panu Bogu. Idziemy na mszę świętą, przyjmujemy komunię świętą, słuchamy Słowa Bożego, no i słuchamy też kazania. A gdyby to było dla kogoś za mało, zapraszam na mój kanał. Cześć kochani, witajcie. Kilka słów na temat dzisiejszej liturgii Słowa. Pierwsze czytanie, które słyszymy w tę niedzielę, to fragment Dziejów Apostolskich. Zatytułowane ono jest Dekret Soboru Jerozolimskiego. Mówi nam to czytanie o tej sytuacji, w której Kościół jakby wyszedł z tego żydowskiego światka i ruszył do wszystkich ludzi, do pogan, jak mówimy. Zrobił to chyba dość skutecznie, dlatego że coraz więcej osób zaczęło się nawracać, zaczęło przyjmować wiarę w Pana Jezusa, zaczęło przystępować do Kościoła. I co naturalne w takiej sytuacji, w ślad y, za tymi nawróceniami pojawiły się pytania. No dobrze, ale to co ci ludzie mają robić, a czego mają nie robić? Do czego ich zobowiązywać, a do czego ich nie zmuszać? Powiedziałem, że to naturalne, dlatego że właśnie tak mi się wydaje, że ludzie jednak lubią przykazania, lubią mieć pewne rzeczy jasno i klarownie poukładane. Mówię tak dlatego, że wyobrażam sobie, że niektórym z nas mogłoby się to kojarzyć właśnie niepozytywnie, negatywnie, że właśnie te przykazania, że ojejku, dzisiaj mamy i kościelne, i Boże, i przepisy postne, i przepisy wielkopostne, i takie, i śmakie. Czy to Pan Jezus naprawdę tego chciał? Że można się w tym pogubić, że to jakby dusi, tłamsi taką, wiecie, radość i spontaniczność wiary. No oczywiście, że wobec przykazań trzeba się w jakiś sposób rozumny opowiedzieć. No po prostu chodziłoby o to, że przykazania mają nam pomagać budować relacje z Bogiem, a nie nasza relacja z Bogiem ma polegać na wypełnianiu przykazań. I to nie jest tylko gra słów, ale właśnie tak to rozumiem, że to wyraża nam istotę tego zagadnienia. Tak bym to ustawił. No i właśnie tak to rozumiem, tak mi się wydaje, że to jest bardzo ludzkie i normalne, że ludzie zadają pytania. Co robić, co wolno, czego nie wolno, a zwłaszcza na początku, tak, po nawróceniu, na początku drogi, swojej nowej drogi w życiu, ludzie pytają, co mogę robić, a czego nie mogę robić. No więc fajnie to ustawił Sobór Jerozolimski. Mówi właśnie, usłyszeliśmy w czytaniu, że apostołowie, Duch Święty postanowili nie nakładać na nowych braci niczego poza tym, co konieczne. Wow! Co to za różnica z tych wszystkich przykazań, które zachowywali chrześcijanie żydowskiego pochodzenia. Tutaj nam są przekazane cztery rzeczy.
Mieli się oni powstrzymywać od ofiar składanych bożkom, od krwi, od tego, co uduszone i od nierządu. Ciekaw jestem, co myślicie, czy to twarde, czy, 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 czy łatwe wymagania, trudne, czy, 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 czy łatwe. No co to na przykład znaczy ta, te ofiary składane bożkom? Nam to się tak może kojarzyć czasami, jak kaznodzieja nam, nas w tę stronę popchnie, że na przykład moim bożkiem to jest telefon. Ale dla ówczesnych chrześcijan no w zasadzie oznaczało to wezwanie do takiego dość radykalnego, powiedziałbym, zerwania z, ze światem, do stanięcia w pewnej opozycji do tego świata. Wiemy z, z różnych świadectw, że odmowa składania ofiar bożkom stała się przyczyną męczeństwa wielu pierwszych chrześcijan. Cała przecież, cały ówczesny porządek społeczny cesarstwa Rzymu osadzony był właśnie na tej religii politeistycznej. Świątynie były w każdym mieście, na każdym rogu. No i teraz co? Mam ich nie składać, tych ofiar? Mam w tym nie uczestniczyć? Nie jest to tak proste i banalne, nie było tak proste i banalne, jak może to dzisiaj brzmieć w naszych uszach. Może jeszcze słówko na temat tego nierządu. Samo słowo może właśnie brzmieć nieco staroświecko, pe- pewnie brzmi, ale taką mam ochotę odnieść to do dzisiejszych czasów. Wydaje mi się, że jest to naprawdę ważne, istotne mm, wymaganie. I sprawa w ogóle jest dzisiaj jeszcze aktualna. No bo czy nie jest tak, że to i dzisiaj, również dzisiaj, te sprawy związane z płciowością, cielesnością, czystością, szóstym przykazaniem po prostu, czy to nie te sprawy oddzielają wielu od Boga i od Kościoła? Wiele osób przecież tutaj może mówić, nie dam rady, nie chcę, wszystko bym zaakceptował, ale nie te wymagania. No, trudne. Myślę, że to i dzisiaj jest trudne i może budzić wiele, wiele rozterek. Czy przykazania zatem były przesadzone, te wymagania? Czy w ogóle istnienie takich reguł jest dobre czy złe? Wydaje mi się, że jest pożyteczne. A kwestia naszych, naszego stosowania się to jest jakby, nazwijmy to, kolejny odcinek. No i mamy też dzisiejszą Ewangelię, która można powiedzieć nawiązuje nieco do zagadnienia właśnie przykazań, wymagań, które towarzyszą wierze. Z tym, że robi to naprawdę w bardzo pozytywny sposób, bo Pan Jezus wprowadza tutaj kategorię miłości. Słyszeliśmy słowa: jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. Na pierwszy rzut oka totalna sprzeczność. Tu miłość, tu przykazania. Tutaj to, czego pragniemy, chcemy, kochamy, a tutaj to, co narzucone, to, co obowiązkowe, to, co takie zabijające spontaniczność. Jak to się ma jedno do drugiego? Więc wydaje mi się, wiecie, że większość z nas w tym, w tej Ewangelii, w tym pierwszym zdaniu usłyszało coś takiego.
Jeśli będziesz dobrym katolikiem, jeśli będziesz ładnie chodził do kościółka, jeśli ładnie złożysz rączki, wtedy Bozia cię pokocha i może coś ci da. Może z tego nieba jakąś łaskę ci pośle, może przytrafi ci się coś lepszego niż sąsiadowi i tak dalej, i tak dalej. Ale zobaczcie, słowa Pana Jezusa brzmią inaczej. Nie jeśli będziesz dobry, to, ale jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę. O co tu chodzi? Ja mam, słuchajcie, takie doświadczenie. Staram się to często też podpowiadać, na przykład w konfesjonale, że celem naszego życia nie jest to, aby nie grzeszyć. Celem naszego życia jest to, aby być jak najbliżej Pana Boga. Tak jak dzisiaj to rozumiesz, tak jak dzisiaj potrafisz. Bardzo często jest tak, że kiedy się, przepraszam za wyrażenie, napinamy, kiedy chcemy o swoich siłach osiągnąć jakiś, jakąś na przykład poprawę w jakiejś dziedzinie, niech będzie moralnej, to wychodzi z tego, no różnie to wychodzi, niewiele z tego wychodzi. A jednocześnie możemy mieć takie doświadczenie, że kiedy stawiam na Pana Jezusa, kiedy znajduję czas dla Niego, kiedy się modlę, kiedy jestem z Nim, to grzech, bądź, bądź to, z czego właśnie chcemy zrezygnować, przestaje już być dla nas w ogóle atrakcyjne. A wcześniej kto z nas sobie nie myślał, że no, nie da się nie zgrzeszyć? No nie da się. No wszyscy to robią, taki jest świat, taki jestem ja. Panie Boże, takiego mnie stworzyłeś, takiego mnie masz. Więc yy, chcę zwrócić naszą uwagę na tę kolejność. Nie. Bądź dobrym katolikiem. Bozia będzie o tobie pamiętać. Nie. Ja tutaj słyszę, postaw na mnie. Wybierz Boga. Idź za Panem Jezusem. Niech On będzie na pierwszym miejscu. Wtedy uda ci się yy, wypełniać moją naukę. Wtedy ona nie będzie cię gryzła. Wtedy zobaczysz w niej błogosławieństwo, drogę do szczęścia. Tyle na dzisiaj chyba wystarczy. Dzięki za uwagę i z Panem Bogiem do następnej niedzieli.